Zobaczmy, co tu dziś mamy. Oto kolejna opowieść. Księżniczka Agatka.
Agatka.
Jestem przekonany, że choć raz każde z was marzyło o byciu rycerzem lub księżniczką.
Jestem przekonany, że choć raz każde z was marzyło o byciu rycerzem lub księżniczką. Wiele dziewczynek i wielu chłopców tak robi. Jednak nie Agatka, gdyż ona była księżniczką. Księżniczka powinna nosić krynoliny, lśniące perły i mieć długie blond włosy. Powinna jeść nożem i widelcem i pić herbatę z odstawionym paluszkiem. Księżniczka Agatka powinna była mówić: nie, dziękuję bardzo, proszę o wybaczenie i nie sądzę. Jakoś jej to jednak nie wychodziło. Może i miała blond włosy, ale na tym kończyło się jej podobieństwo do księżniczki. Uwielbiała skakać po kałużach, rzucać wokół błotem i mówić głupi idiota, co razem i z osobna nie bardzo przystoi księżniczce. Mimo to była prawdziwą księżniczką, ponieważ jej tatuś był królem, a mamusia królową. Jej rodzice ciągle powtarzali: uważaj, by się teraz nie pobrudzić. Nie rozmawiaj z pełną buzią i wielkie nieba, jak ty wyglądasz. Próbowali nauczyć ją dobrych manier i przekazać, jak powinna zachowywać się księżniczka. Czytali masę książek o wychowaniu księżniczek i oglądali w telewizji programy poświęcone temu tematowi. Lecz to wcale nie pomagało. Agatka kaleczyła sobie kolanka, nie zawracała sobie głowy myciem swoich blond włosów, a gdy raz na obiad podano jej smażone żabie udka, rzuciła nimi w króla i królową. Obrzucenie żabimi udkami nie należy do przyjemności, więc Agatka została uziemiona. Nie wiecie, co to znaczy? To rodzaj aresztu domowego dla dzieci. Nie można widywać się z przyjaciółmi, dzwonić do nikogo, ani robić nic zabawnego. Mówiąc krótko, trzeba się wtedy nudzić. Nie wiem, czy to pomaga na każdego, ale na Agatkę pomogło. Rzeczywiście, stała się całkiem normalną księżniczką, może nawet zbyt normalną. Była teraz taka jak inni i zaczęła zachowywać się dokładnie jak inni.
Pewnego dnia tego wszystkiego było za wiele. I to król wraz z królową wskoczyli do błotnistej kałuży i obryzgali Agatkę błotem. Odkryli bowiem, że bycie księżniczką jest całkiem normalne. Ale bycie dokuczliwą księżniczką to coś specjalnego. A oni właśnie chcieli, by ich ukochana córeczka była kimś specjalnym.